Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jak się macie? Mam nadzieję, że zdrowie dopisuje, że rok szkolny rozpoczął się bez problemów i szczęśliwie i zdrowo wciąż uczęszczacie do szkół, za którymi, jestem przekonana, stęskniliście się. Ja również za Wami tęsknię, tęsknię za prawdziwymi spotkaniami na żywo i głęboko wierzę w to, że niedługo będzie to możliwe do zrealizowania. Witam się z Wami, Monika Sawicka-Kacprzak, w 12. już odcinku. Jejku, jak ten czas leci. Dopiero nagrywałam 10 i 11, a teraz już odcinek 12. Witam się z Wami w przedostatniej części naszych warsztatów twórczego pisania. Warsztaty są zorganizowane przez Lipskie Centrum Kultury. I to właśnie Lipskiemu Centrum Kultury zawdzięczacie, drodzy przyszli literaci, te lekcje. Dzisiaj rozdział przedostatni. Ładna historia. Piszemy opowiadanie. Ja mam nadzieję, choć niestety żadne opowiadanie do mnie nie dotarło, niczego nie widziałam pod poprzednimi częściami. Mam nadzieję, że one są jednak w Waszych szufladach, a jedynie Wasza nieśmiałość Was powstrzymuje przed opublikowaniem ich. Nie tędy droga do sukcesu. Trzeba pokazywać to, co się tworzy, bo jakże inaczej ktoś może Was odkryć, zauważyć. Jest takie powiedzenie, ale ono się w ogóle nie sprawdza. Siedź w kącie, a znajdą cię. Nieprawda. Nic z tych rzeczy. Trzeba wyjść do ludzi śmiało, odważnie, pokazać to, co się robi. I do tego niezmiennie Was zachęcam. Wprawki z opowiadań były Waszym zadaniem w poprzednich odcinkach, a dzisiaj konkret konkretów. Ładna historia, piszemy opowiadanie. Przypomnę jedynie, że pracujemy na książce Jak pachnie oranżada, ćwiczenia w twórczym pisaniu.
Z tego pochodzą te lekcje i materiały, które dołączam do każdego filmu. Iwona Pastuszka jest autorką tegoż właśnie podręcznika, z którego się uczymy. Zadanie numer 1. A. Uzupełnij opowiadanie. Przed małą białą chatą siedział staruszek i karmił gołębie. Waszym zadaniem jest opisać podwórko. Co jest Wam potrzebne, by wykonać to zadanie? Tak, kartka, długopis, ale przede wszystkim coś, co mieszka tu. Wyobraźnia. Wyobraźnia to taki pokój, już Wam o tym mówiłam na początku naszych spotkań. Ogromny pokój, w którym mieszkają pomysły. I te pomysły proszę z tego pokoju wyjąć i opisać podwórko, na którym siedzi staruszek i karmi gołębie. No i warto, żeby znalazła się tam też ta biała chata, mała. Może być zniszczona, może być bardzo stara, zaniedbana. Ale waszym zadaniem jest opisanie tego obrazka. Dalsza część tego samego polecenia. Chłopiec podszedł do staruszka i wtulił się w jego ramiona. Wzruszenie nie pozwalało mu wydobyć głosu. Opisz zachowanie staruszka. Napisz dialog między bohaterami. Dialogowi poświęciliśmy chyba nawet 2 odcinki, dlatego myślę, że jesteście oblatani w dialogu. Jeśli nie, wystarczy się cofnąć. Kolejna część tego samego zadania. Kiedy po chwili otworzył oczy, ujrzał coś niesamowitego. Na drewnianej ławce siedziała gołębica, która przypatrywała się im z zaciekawieniem, jakby chciała coś powiedzieć. Czy ona potrafi mówić? Zapytał niepewnym głosem. Wasze zadanie polega na napisaniu dialogu, począwszy od tego zdania, które ten dialog rozpoczyna. Czy ona potrafi mówić?
Piękne zadanie, bardzo wdzięczne, bardzo wdzięczny temat. Wierzę, że poradzicie sobie fantastycznie. Ale to jeszcze nie koniec. Zaciekawiony chłopiec schylił się, aby pogłaskać gołębicę. Gdy ptak to zobaczył, wskoczył mu na rękę. Wasze zadanie polega na tym, by napisać, co wydarzyło się dalej w tej scenie. A zdanie kończące to opowiadanie brzmi następująco. Tak właśnie zaczęła się niezwykła przyjaźń małego chłopca i gołębicy. Tu rozpoczyna się wasze zadanie. W żółtych ramkach są polecenia, co należy zrobić. I tak wygląda to dalej. Zdanie kończące opowiadanie, które macie stworzyć. Macie początek i polecenia, co dalej. Kolejne zadanie, właściwie podpunkt B do tego punktu pierwszego. Zaproponuj ciekawy tytuł tego opowiadania. Powiem Wam, że to wcale nie jest prosta sprawa tytułu. Czasami jest tak, że tytuły przychodzą o i są. Często nawet przed powstaniem samej powieści. Tak, powieści czy opowiadania. Najpierw jest tytuł, a potem jest wszystko inne. Ale bywa i tak, że jest ten tytuł, tworzy się powieść czy opowiadanie i my, autorzy, postanawiamy to zmienić, bo wpadamy na lepszy pomysł, który bardziej pasuje do treści opowiadania czy powieści. Punkt drugi. Tu będzie trzeci, a tu jest drugi. Podpunkt A. Przeczytaj wstęp i zakończenie opowiadania. W ogrodzie rosły piękne kwiaty. Nigdzie róże nie były tak okazałe jak tutaj. Zwłaszcza jedna lubiła się przechwalać swoją urodą i zapachem. To jest wstęp, a teraz czytam zakończenie. Od tej pory róża nie wywyższała się nad inne kwiaty. Zrozumiała, że w ogrodzie jest miejsce dla każdego i każda roślina jest tak samo ważna i potrzebna.
Jakie jest Wasze zadanie? Skoro mamy wstęp, skoro mamy zakończenie, a tu pusto, to jak się zapewne domyślacie, Waszym zadaniem jest napisanie rozwinięcia, albowiem, przypominam, opowiadanie składa się z trzech części: wstępu, rozwinięcia i zakończenia. Wstęp, rozwinięcie i zakończenie. Prościzna, nie? To jest Wasze drugie zadanie. Macie wstęp, zakończenie, a tu proszę uruchomić wyobraźnię i napisać, cóż takiego wydarzyło się w ogrodzie, w którym była jedna szczególnie zarozumiała róża. Muszą znaleźć się w tym rozwinięciu poniższe odpowiedzi na poniższe pytania. I te pytania mają Wam ułatwić, naprowadzić Was na to, co powinno być w rozwinięciu. Mianowicie, kto oprócz róży będzie występował w opowiadaniu? Skoro ogród, to nie jest to, jak już wiemy, jedynie ogród różany. Są inne kwiaty. Czego będzie dotyczył konflikt pomiędzy bohaterami? I pytanie trzecie, jak zostanie rozwiązany? Jest się nad czym zastanawiać, ale na pewno dacie sobie z tym radę. Zadanie numer 3. Podpunkt A. Przeczytaj początek opowiadania. Był majowy wieczór. Ulicami miasteczka przemykały dziwne postacie. Obie były ubrane w żółte kombinezony i zielone płaszcze, które powiewały na wietrze. Podpunkt B. Przygotuj się do napisania dalszych wydarzeń. W tym celu odpowiedz krótko na pytania. Podobnie jak tu. Te pytania mają Was naprowadzić na to, co musi być zawarte w tym rozwinięciu. Kim były te postacie? Dlaczego były tak ubrane? Co robiły wieczorem na ulicach miasteczka? Wasza wyobraźnia jest niczym nieograniczona. Wymyślajcie, co tylko chcecie. A żeby było Wam jeszcze prościej, napiszcie plan wydarzeń tutaj. Tu plan wydarzeń. Jestem pewna, że w szkole już to robiliście, że pisaliście plan wydarzeń do danego Wam opowiadania.
I punkt D do zadania trzeciego. Jak myślicie, na czym to zadanie będzie polegało? Na nadaniu tytułu i oczywiście na napisaniu opowiadania. Spróbujcie na dwa sposoby. Najpierw wymyślcie sobie tytuł, a potem spróbujcie napisać opowiadanie. Jeśli po jakimś czasie, nie wiem, po paru minutach, 5, 10, 15, nic Wam nie przyjdzie do głowy, żadna treść opowiadania, nic Wam się nie urodzi, to najpierw napiszcie opowiadanie, a potem może się pojawi tytuł. Nigdy nie wiadomo, co komu łatwiej przychodzi. Czy wymyślenie czegoś z góry, tytułu, który już Was jakby zobowiązuje do treści, czy też najpierw treść, a dopiero z niej wyłuskacie tytuł. I zadanie czwarte. Teraz już chodzicie do szkoły, w związku z tym możecie to zadanie zrealizować w szkole. Przynieście po kilka zdjęć wyciętych z gazet, folderów przedstawiających różne postacie, miejsca i przedmioty. Wybierzcie co najmniej 5 i ułóżcie je w wybranej kolejności. I razem z koleżanką, z kolegą napiszcie opowiadanie na temat powstałej historii. Wiecie, jak nazywa się w dziennikarstwie taki gatunek literacki, który polega na opowiadaniu historii za pomocą zdjęć, fotografii, czyli obrazów? To jest fotoreportaż. Zdjęcia opowiadają pewną historię. Można oczywiście dopisać parę zdań, ale często jest tak, że wystarczą same zdjęcia. I to zadanie jest bardzo podobne do fotoreportażu. Wytnijcie sobie z gazet w domu, nie musicie tego zanosić do szkoły. Jeśli chcecie to zrobić samodzielnie, super. Wytnijcie z gazet parę zdjęć. Ułóżcie je w dowolnej kolejności. To mogą być zdjęcia, a nawet powinny być zdjęcia różnorodne. Ludzi, miejsc, przedmiotów.
Mogą być też zwierzaczki. Ułóżcie tych 5, 6, ile chcecie zdjęć w dowolnej kolejności. Następnie weźcie kartkę i długopis. Zaczerpnijcie ze swojej wyobraźni i napiszcie opowiadanie. Na podstawie tej historii, którą uzyskujecie już układając te wycięte z gazet zdjęcia. I to jest Wasze zadanie na dzisiaj. Powiem Wam, że macie sporo pracy, ponieważ do dokończenia, do rozwinięcia macie trzy opowiadania i to czwarte, które powstanie Wam z obrazków, ze zdjęć. Jest nad czym pracować, ale zapewniam Was, że to będzie fantastyczna praca, przyjemna, dająca Wam dużo radości, a jednocześnie niezwykle Was rozwijająca. Wasze słownictwo, Waszą umiejętność posługiwania się słowami, nie tylko ilość słów, to Was wzbogaca. Każde nowe słowo, które poznajecie każdego dnia, ono już z Wami zostanie, nie zapomnijcie go i wzbogaca Wasze słownictwo, Wasz poziom wypowiedzi. To jest fantastyczne tworzenie historii. Nie wiem, czy wiecie, ale każdego dnia to robicie. Niekoniecznie utrwalając to na papierze. Kiedy na przykład wracacie ze szkoły, zwłaszcza teraz, kiedy ta szkoła po takiej przerwie znowu jest waszym drugim domem, opowiadacie bliskim, co się wydarzyło. Mam nadzieję, że opowiadacie. O słuchaj, mamo, a dzisiaj to Piotrek na przerwie i zaczyna się opowieść. Opowieść, czyli opowiadanie. Od opowiadania, które czytacie w książce, różni je tylko to, że jest przekazywane ustnie. A wasze zadanie tu polega na tym, żeby zrobić to na papierze. Codziennie. Jesteście twórcami kilku opowiadań, krótszych bądź dłuższych. I chyba nawet o tym do tej pory nie wiedzieliście. Bo każda rozmowa z mamą, z tatą, z koleżanką, z kolegą, z babcią, dziadkiem o tym, co wydarzyło się w waszym życiu, w szkole, w drodze ze szkoły do domu, czy też na podwórku, czy w sklepie, czy na wakacjach, to jest opowiadanie.
Lepiej? Poczuliście się już lepiej? Mam nadzieję, że tak. Bardzo gorąco Wam dziękuję za to spotkanie. Czekam na Wasze teksty i zapraszam do obejrzenia ostatniego odcinka w kolejnym tygodniu. Było mi bardzo miło. Monika Sawicka-Kacprzak dla Lipskiego Centrum Kultury. Pa, kochani. Do zobaczenia.